Moi drodzy, witam Was w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z odpowiedziami na niektóre z Waszych pytań. Słuchajcie, stwierdziłam, że nagram ten
Ej, jakiś dziwny głos ma ta Sheeya, w ogóle mam wrażenie, że jakoś dziwnie wygląda, inaczej niż zawsze.
materiał, ponieważ chciałabym poruszyć dwie istotne kwestie, o,
A w ogóle wiesz, jaki jest paradoks? Że jak ja ważyłem osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt siedem kilo, to sto czterdzieści na klatę nie podnosiłem. A jak ważyłem sto dwadzieścia, to podnosiłem. Ogólnie w momencie, w którym robiłem redukcję, byłem najsilniejszy w życiu. Nie wiem jakim cudem, kurwa. Na redukcji miałem najwięcej siły, tylko to nie była skrajna redukcja, to była redukcja na trzech tysiącach kalorii, nie? Więc też dużo wpierdalałem.
o które mnie bardzo często pytacie ostatnie
A, bo ona bez makijażu jest, aha! Okej, może dlatego wygląda trochę inaczej, może faktycznie jest bez makijażu. Okej, może faktycznie o to chodzi.
dwadzieścia cztery godziny.
Bo miałem wrażenie, że tak trochę młodziej wygląda.
Więc stwierdziłam, że na nie odpowiem. Mianowicie jest to kwestia mojego konta na Tinderze oraz
Ale ogólnie dziewczyny bardzo często tak mają, że jak makijażu na siebie nie nałożą, to one wyglądają znacznie, znacznie młodziej niż z makijażem, nie? Makijaż dodaje takich ostrych rysów twarzy dziewczynom.
druga kwestia to jest oczywiście afera włosowa,
A tutaj wygląda tak sweet, tak wiecie, tak delikatnie bardzo.
która wyszła ostatnio z Tomkiem i co o tym sądzę. I przy okazji odpowiemy sobie też na inne bardzo ciekawe pytania, także zapraszam Was do oglądania. Ale zanim zaczniemy, moi drodzy, do wakacji zostało już na...
Kurwa, ile ona współprac ma?
Oczywiście wielu z Was wiem o tym, ponieważ dostałam na ten temat bardzo dużo sytuacji, mogło to urazić kogoś. A więc tak, ogólnie, żeby zarysować delikatnie sytuację dla osób, które nie są zorientowane, to Tomek napisał na swoim Twitterze w odpowiedzi na zdjęcie, które wstawiła pewna dziewczyna, gdzie była po prostu kobieca ręka z dosyć mocnym owłosieniem. Tomek odpowiedział na to w dosyć kontrowersyjny sposób, że dla niego jest to po prostu nieatrakcyjne i uważa to za zaniedbanie. No i z tego wynikła pewna afera włosowa, ponieważ dużo ludzi yy, uważało, że Tomek przesadził, mówiąc
O Boże, kurwa Tomek! Moim zdaniem, po słowach Gimpera, każda dwunastolatka, która zobaczy włos na ciele, będzie kradła jednorazówkę mamie, będzie się goliła, nie? Trzeba wiedzieć, jakie są konsekwencje wypowiadanych słów. Naprawdę bardzo infantylny żart. Bardzo, bardzo poniżej krytyki, aż mi jako populiście, aż ciężko jest w ogóle, w ogóle przełknąć to, że, że na taki żart sobie po-, Cóż za ostrość, kurwa, języka! Gimper, ty nie jesteś, kurwa, Fredro! Ty nie jesteś Fredro, kurwa! Naprawdę.
takie rzeczy. Kot mi wszedł do pokoju właśnie. Sam sobie drzwi otworzył. Nie, nie, nie. Wraniniu, chodź. I jak się okazuje, dużo osób uważa, że ja z Tomkiem żyjemy w pewnego rodzaju symbiozie i że nasze poglądy w pełni się ze sobą pokrywają. I
Ogólnie problem polega na tym, że ludzie bardzo często mają myślenie zero-jedynkowe. To znaczy, w momencie, w którym masz do czynienia na przykład z rodzeństwem, albo z parą, albo właśnie w re- relacjach koleżeńskich, tudzież przyjacielskich, ludzie lubią wrzucać wszystkich do jednego wora. Jeżeli któraś strona wyrazi swoją opinię, to z góry jest zakładane, że jest to opinia wszystkich ludzi z danego środowiska. To tak samo jak ktoś by próbował ci wmówić, że jeżeli twój kolega z ławki powiedział dane zdanie, to znaczy, że ty je popierasz. No kurwa nie. Ludzie mogą się przyjaźnić, mogą się kolegować, mogą być braćmi, mogą być parą i niekoniecznie muszą tak samo myśleć na każdy temat. Mogą nawet politycznie być totalnie dwoma przeciwnymi biegunami i potrafić się kurwa dogadywać. Mnie osobiście mega to wkurwia, kiedy ktoś bierze za pewnik, że zdanie kolegi czy brata to jest zdanie również twoje. No kurwa mać! To to naprawdę, to mnie by to wkurwiło.
Że jeśli Tomek coś mówi, to ja oczywiście myślę dokładnie tak samo, albo popieram go w tych jego poglądach, co nie zawsze jest prawdą. Na przykład w tym wypadku, co
Moim zdaniem jest taka jedna zasada, czyli w momencie, to, to, to jest moje zdanie, nie? W momencie, w którym jesteś w związku hipotetycznie, patrzyłeś mi się w oczy, Rafciu, na fejmie, siedziałem na płycie, często na ciebie zerkałem, a ty odwzajemniałeś moje spojrzenie swoim, tylko nieco namiętniejszym. Dobra, masz, masz permabana, wypierdalasz stąd, idziesz na spacer. Yy... Tak. Yy, więc tak. Yy... Słuchaj. Bo już zgubiłem, zgubiłem wątek aż. Więc tak. Ja uważam, że jest taka jedna niepisana zasada, czyli hipotetycznie twoja dziewczyna w towarzystwie z kimś się kłóci, nie wiem, z, z twoją koleżanką. I twoja dziewczyna mówi rzeczy, które sprawiają, że wychodzi w złym świetle. To moim zdaniem powinieneś próbować uciąć dyskusję między nimi dla jej dobra, ale nie stawać po stronie koleżanki, tylko uciąć dyskusję, wziąć kurwa dziewczynę na bok i próbować jej wyperswadować jej myśli. Próbować. Powiedz jej, słuchaj, źle to brzmi, źle wypadasz, nie masz racji, ale nie opierdalać w towarzystwie kolegów i koleżanek, bo to jest nieładne. Tak, tak, ja tak uważam. No.
prawda wrzuciłam stories, na którym sobie podśmieszkowałam trochę z całej sytuacji, bo jakby nie patrzeć, jest to dosyć śmieszne, że Tomek napisał coś takiego, niby drobnostkę, a został w sumie zjechany od góry do dołu, zwłaszcza że ja również mam włosy na rękach, co <laughs> pokazywałam też później na, na moich stories właśnie. Natomiast w drugim story właśnie napisałam, że do
Kurwa, to jest oczywiste, że jeżeli chodzi o Gimpera, to dla niego włosy na rękach u kobiety nie mogą być aseksualne, może nawet działają wręcz przeciwnie, przecież Tomek jest biseksualny, więc raczej nic co męskie nie jest mu obce, nie? Idąc jego narracją, bo to jest taka narracja budowana, że to jest męskie, tak nie jest, ale nieważne, wiecie o co chodzi.
Więc mi się wydaje, że faktycznie mógł to być jego żarcik. No skoro sam jest biseksualny i raczej mężczyźni zawsze mają chyba, chyba włosy na rękach, ja to w ogóle są owłosione jak małpa, ale ja to traktuję w kategorii plusu, a nie minusu. Dlatego, że tak, bardzo często to śmieszkuje na przykład Rafał, ale masz owłosioną klatę albo owłosiony brzuch, wyglądasz jak małpa. Ale prawda jest taka, że lepiej mieć owłosiony brzuch i owłosioną klatę, dlatego, że są dziewczyny na tym świecie, które to zajebiście podnieca, uważają, że są w chuj męskie. Są też dziewczyny, którym się to nie podoba. Więc jak bierzesz taką laskę, której się to nie podoba, to bierzesz sobie kurwa golarkę, wszystko golisz i ona ma picobello. Ale jak poznasz taką, którą to kręci, to wiesz, od razu masz plus dziesięć do atrakcyjności, bo jesteś w tej mniejszości ludzi, którzy takie owłosienie posiadają. Poza tym uważam, że jest to coraz rzadsze, bo poniekąd też, poniekąd, poniekąd zależy ilość owłosienia również od wysokości testosteronu, a w dzisiejszych czasach mężczyźni mają coraz mniej testosteronu, czyli w teorii to jest coraz rzadsze. Także dywan perski jest zajebisty. Jedyny problem posiadania włosów na klatce piersiowej i na brzuchu polega na tym, że jak jest lato i jest naprawdę zajebiście gorąco, to twoja koszulka czuje się kurwa by była na basenie, nie? Tutaj czasami się poci i faktycznie to wygląda niefajnie. I to nie chodzi o to, że y, antyperspirantu na przykład nie używam, bo ja używam w chuj. Ja, ja generalnie robię tak, że ja antyperspirant to na siebie wylewam dosłownie, bo mam taki psikany, y, mam taki, nie taki wiesz, taką kulkę, tylko mam taki, na, takiego psikacza, bo dostałem od taty w prezencie. Ja się cały kurwa psikam lepiej niż perfumami, nie? Dosłownie kurwa, ja nawet na plecy sobie to psikam.
Dla mnie totalnie nie jest to kwestia zaniedbania, że proszę mnie w to nie mieszać. I tak właśnie przyszłościowo chciałabym powiedzieć, że jestem osobnym bytem niż Tomek i mogę mieć różne poglądy. Więc fajnie by było, jakby po prostu nie łączono nas z tym, bo naprawdę bardzo dużo komentarzy dostałam na priv mówiących
To dlatego wypadają włosy na głowie nadmiaru teścia. Logiczne, że to nie predyspozycje genetyczne. Szymon, ale co ty pierdolisz? Ludziom wypadają włosy często od nadmiaru testosteronu, bo to jest testosteron nadprogramowy, to znaczy taki z igiełki, taki laboratoryjny, tak? Więc wtedy, kiedy twój organizm ma w chuj za dużo teścia, to te włosy, jak masz, nie masz predyspozycji, mogą ci wypaść. Ale w momencie, w którym masz naturalnie wysoki testosteron, ponad normę lekko, to wtedy raczej taka przypadłość cię nie dotknie. Wiesz, nie, nie liczmy nadprogramowego testosteronu ze strzykawy z, z testosteronem, który jest naturalnie wydzielany w twoim organizmie.
o tym, że w jakiś sposób jestem odpowiedzialna za to, a nie jestem. I tak samo Tomek nie jest odpowiedzialny za moje słowa, prawda? No właśnie. Tutaj jeszcze dodam takie szybciutkie story time. Całkiem niedawno byłam w moim rodzinnym mieście w Łodzi i chodząc sobie po mieście po Piotrkowskiej spotkałam jakiegoś widza, który był w ciężkim, naprawdę ciężkim szoku. Powiedział mi, że jest bardzo zaskoczony, że ja wychodzę z domu bez Tomka. Dosłownie mi powiedział, że
<laughs> Kurwa, to brzmi, jakby Tomek musiał na spacer wyprowadzać. Ja pierdolę, mocny w chuj, naprawdę.
Szanuje mnie za to, że wychodzę bez gimpera z domu.
O, kurwa!
Co było dziwne, w sensie nie wiem, pewnie się zestresował albo coś, to było dziwne. W każdym razie tak, chciałam
Ja najczęstszy tekst, jaki słyszę od widzów, to jest na przykład: a co ty tutaj robisz, stary? Nie spodziewałem się ciebie, nie? A ja mówię, czekam na tramwaj na przykład, nie? Albo mówię, wychodzę z domu czasami, albo wiesz, takie... Ale naj- najczęstszy tekst, nie? Kurwa, TAKEFUN, co ty tu robisz? Albo TAKEFUN, co ty robisz w maku? Ja tak patrzę na siebie, sobie myślę, kurwa, dobra, ale akurat o maka to mnie podejrzewać nie powinieneś, o, o brak maka. No, no kurwa, domyśl się, nie? Dzień jak co dzień, kurwa, przyszedłem po kanapkę. Ale no.
powiedzieć, że po prostu jestem całkiem samodzielnym bytem, yy, wbrew pozorom. No. <laughs> Ale już przechodząc do odpowiedzi, co sądzę o całej tej sytuacji, uważam, że Tomek ma prawo mieć swoje preferencje, oczywiście ma prawo, żeby nie podobały mu się włosy na rękach. Uważam, że napisał to w trochę nieodpowiedni sposób i że nie powinien na pewno użyć słowa zaniedbanie, bo no nie jest to w żaden sposób zaniedbanie.
Ja pierdolę, ale szczerze, że generalnie dziewczyna musi cztery minuty wałkować temat swojego chłopaka, który stwierdził, że włosy na ręku to zaniedbanie. To już pokazuje, w jakim dziwnej, w jakiej dziwnej sytuacji się znajdujemy, jeżeli chodzi o yy, internet. Ja nie twierdzę, że jest to inaczej, bo ja, ja rozumiem, że ludzie mają różną psychikę. Ja rozumiem, że faktycznie może jakaś młoda dziewczynka to usłyszy i zrobi jej się przykro, może stwierdzi, że jest to nieatrakcyjne. Nie wiem, co siedzi w głowie młodej dziewczyny, bo kurwa nigdy nią nie byłem, nie? Ale generalnie, żeby z takiego case'u robić tak poważny problem i ciągle o tym dyskutować, to jest dla mnie dziwne, jest niepojęte, stary.
I zresztą rozmawiałam z Tomkiem na ten temat. On ma trochę inny pogląd, ja mam trochę inny pogląd. Po
Szeja nie rozmawia, normalnie następnym razem daj mu klapsa wychowawczego i tyle, no.
prostu kwestia definicji, tak mi się wydaje. Nie powinien użyć takich słów. Ma prawo, żeby mu się to nie podobało, ma prawo to wyrazić, żeby mu się nie podobało, tak. Natomiast po prostu uważam, że powinien to zrobić trochę innymi słowami. I tyle. Że poleciał za mocno, a później ten trolling to już w ogóle był taki, yy, według mnie, no niesmaczny momentami i tyle. To jest moje zdanie.
Jakie mam wykształcenie? Skończyłem prawo. Skończyłem prawo. Generalnie było w planach otworzenie własnej kancelarii, ale szczerze powiedziawszy, rynek jest tak zapełniony, że stwierdziłem, że będę po prostu mm, znawcą od wszystkiego, od niczego, czyli zostanę influencerem. Ja lubię się wypowiedzieć, kiedy nie wiem, co, co powiedzieć w danej dziedzinie, więc uważam, że tutaj yy, idealnie, kurwa, sprawuję swoją rolę, naprawdę. Generalnie, żeby być influencerem, trzeba spełnić jeden podstawowy wymóg. Nie wstydzić się pierdolić głupot. To znaczy, jeżeli ktoś ci zada pytanie, ale ty za chuja nie wiesz, jaka może być odpowiedź, to lejesz wodę i udajesz, kurwa, znawcę tematu. Jak jest taka potrzeba, to jesteś wojskowym. Jak jest taka potrzeba, to jesteś, kurwa, lekarzem. A jak będzie trzeba być ginekologiem, to wkładasz palca, kurwa, i mówisz, co myślisz. Musisz być takim samograjem pierdolonym, rozumiesz?
zdanie na ten temat. Kolejne pytanie to, czy miałaś kiedyś zaburzenia odżywiania? Tak, miałam parę lat temu zaburzenia odżywiania, takie dosyć mocne. Wzięło się to z tego, że nie dojadałam bardzo dużo. Byłam swojego czasu wtedy na diecie wegańskiej. Witaj, Franiu. Byłam wtedy na diecie wegańskiej i po prostu nie dojadałam z uwagi na to, że trenowałam bardzo, bardzo dużo i wiecie, samymi owocami, warzywami ciężko było
Ja cię Rafciu z Iranu kojarzę, chyba mi jądro odratowałeś. A, faktycznie, chyba wtedy był taki problem, że doszło do mocnego oparzenia, jakiś odłamek granatu cię trafił. I ja właśnie powiedziałem, że trzeba to włożyć w wilgotne miejsce, ale z racji takiej, że nie było żadnych moczarów, to ci przetrzymałem te jajka w ustach. To coś kojarzę faktycznie i wtedy czekaliśmy na helikopter. To jeżeli to ty jesteś, to pozdrawiam serdecznie.
po prostu te kalorie uzupełnić, przez co no zaczęłam bardzo dużo nie dojadać i jakby to nie jest kwestia diety wegańskiej, żeby nie było, że tutaj obwiniam samą dietę, natomiast no ta dieta zupełnie nie była dopasowana do mojego stylu życia i tak dalej. No,
Teraz sobie wyobraźcie, że kiedyś z dziewczyną pójdę na przykład na jakiś obiad rodzinny, nie, do niej. I jej ojciec zapyta, czy serio ziomkowi jajko odratowałem. <laughs> Albo czy byłem w Iranie. <laughs> Nie, no ja przejebałem, naprawdę.
dla sportowca no jest to trudne, żeby, żeby dobrze, dobrze to po prostu zrobić. Nieważne. W każdym razie poprzez moje niedojadanie po prostu później miałam binge eating przez dosyć długi okres czasu, przez jakieś pół roku i naprawdę najgorszemu <laughs> wrogowi tego nie życzę, bo stan, w którym nie jesteś w stanie myśleć o niczym, dosłownie o niczym
Ej, w ogóle teraz w ogóle do mnie doszło, że jest godzina dwudziesta trzecia trzydzieści. Ja dawno, tak dawno live'a nie odpaliłem. Coś dawno, tak późnej godzinie. Kurwa, widzowie, musicie mi wybaczyć, nie? Ale dzisiaj byłem mega zabiegany, musiałem schabowego zjeść, musiałem trening zrobić, bo ja naprawdę chcę do tej formy pierdolonej wrócić. Chcę być jak taki czołg jebany, taki taran, kurwa. Ym... No. No dużo rzeczy było do robienia, nie? Poza tym, poza tym High League był i ja nie chciałem mi konkurencji robić, bo nie chcę, żeby chłopaki sobie firmę zamknęli, nie? Ja mogłem zrobić live'a w trakcie, no ale nie wiem, czy ktoś by wtedy tę konferencję oglądał, a ja też rozumiem, że w to pieniądze zainwestowali. No.
poza jedzeniem, a jak już jesz, to na to jedzenie się rzucasz i po prostu jesteś w jakimś transie i później też nie możesz o niczym myśleć, bo jesteś tak na żarty, że po prostu nie da się. No jest to, jest to fatalne, bardzo, bardzo źle to wspominam, także miałam zaburzenia, całe szczęście udało mi się z nich wyjść, również w dosyć
Jeszcze rok temu mówiłem, że siłownia jest dla gejów. Stary, ale ja nie idę na siłownię, żeby trening zrobić, ja idę na siłownię, żeby sobie usiąść na ławce, poczytać książkę i na dziewczynki popatrzeć. Ja to traktuję właśnie bardziej w kategorii takiego parku, nie? W którym parku, w którym parku dziewczyna naprzeciwko ciebie będzie w leginsach się schylała? No w żadnym, no w żadnym. A na siłowni proszę, jakie widoki. Więc polecam serdecznie, bierzecie shaker, żeby nie było, że jesteście tutaj w jakimś innym celu, czytacie książkę, ktoś podchodzi, mówi ci wypierdalaj z ławki, czy, czy Co ty to kurwa robisz, to mówisz mu, że czytasz o dietetyce w tym momencie, że trenerem personalnym jesteś. Yy, no i tyle, no. I wid- widoki takie, o.
Drastyczny sposób, bo poprzez wejście na dietę keto, żeby nie było, to absolutnie nie są porady żywieniowe w żaden sposób, nie uważam, żeby to było mądre i nie, po prostu. Natomiast tak było, że faktycznie z diety wegańskiej praktycznie od razu przeszłam na dietę ketogeniczną.
Poza tym ogólnie uważam, że siłownia to jest najlepsze miejsce, gdzie mężczyzna może poznać swojego wybranka serca. Podchodzisz do faceta, mówisz, o Boże byczku, jaki zajebisty biceps mogę dotknąć, co jesz, yy, co jest kute, nie? Może zrobić ci zastrzyk w dupę, wiesz, i, i widzisz, że to jakieś takie połączenie między wami jest, wiesz, czy tam oczy iskrzą, nie? Kurwa, no naprawdę, siłownia to jest miejsce, gdzie, gdzie każda orientacja znajdzie coś dla siebie, a nawet uwa... A, zresztą chuj. Ja wam mówię, ja kiedyś trenowałem na siłowni, wydawało mi się, że jak będę podnosił duże ciężary, to dziewczyny będą patrzeć, będą się mokre robiły, nie ze zmęczenia, nie, o dziwo. I będą myśleć, ja pierdolę, jaki siłacz, jaki on jest męski. A rzeczywistość wyglądała w ten sposób, że pod, podbijali faceci i mówili, stary, bierzesz kreatynę? Ej stary, jaki masz staż treningowy? Ej, robisz F B W czy, yy, czy splita? Naprawdę to.
No cóż, lubię popadać czasem w skrajności, wiecie? Kolejne pytanie, czy jesteś osobą wierzącą? A więc nie, nie jestem osobą wierzącą, tak naprawdę mm,
No, kiedyś za coś takiego to sztos by, stos by był, nie? No ale y, ja jestem wierzący, ja jestem wierzący, wierzę w Boga i wierzę w siebie, ale w Boga bardziej.
nigdy nie byłam w sumie, mimo że wychowywałam się w rodzinie, no można powiedzieć, że osób wierzących, niepraktykujących, tak. Natomiast już od małego wiedziałam, że jak tam babcia mi opowiadała o Bozi, wiecie, zaciągała mnie do kościoła i tak dalej, to ja od zawsze wiedziałam, że no to nie jest coś, w co ja wierzę, absolutnie. I jak tylko mogłam, to wypisałam się z religii, było to w gimnazjum i to było do tego stopnia, nie chciałam jakby uczestniczyć w tych lekcjach i tak bardzo nie czułam,
Tak, to dawaj Ojcze Nasz, stary, ale dla mnie byłoby to zwykłym bluźnierstwem, gdybym w tym momencie zaczął sobie modlitwę recytować, to wydaje mi się, żeby odebrało to powagi sytuacji i osoby wierzące mogłyby stwierdzić, że sobie z nich jaja robię. Absolutnie tak nie jest. Po prostu uważam, że to nie jest jedna z tych rzeczy, które powinno się od tak po prostu na jakichś rozrywkowych streamach uprawiać. To jest stream rozrywkowo-naukowy, tak? So, niby o Bogu też mógłbym was uczyć, ale to, to innym razem.
że y, powinnam tam być, że mimo tego, że musiałam siedzieć na korytarzu, bo lekcje religii były w środku zajęć, więc tak
Dziewczyny, jeżeli uważacie, że włosy na klatce piersiowej są spoko, napiszcie jeden. Mężczyźni, macie mutant chwilowego. Sprawdźmy, sprawdźmy, czy mnie hejtujecie zasadnie, czy niezasadnie.
naprawdę i, i tak ten czas siedziałam w szkole, więc równie dobrze mogłam na religię i sobie średnią podnieść, ale stwierdziłam
Widzicie? Adriana napisała jeden i co? I Natalia też, widzicie? Wy, a kurwa, zazdrościcie mi męstwa. Zazdrościcie mi męstwa. Wiedziałem, wiedziałem, zawsze mężczyźni kurwa dwójki wysyłają, a kobiety zawsze jedynki, widzicie? Bo prawda jest taka, że wy jesteście kurwa tutaj, tutaj jesteście, wy gołoklatce pierdolone, a ja was gniotę kurwa dominacją genetyczną w ten sposób i was to boli. Boli was kurwa wielki owłosiony Rafał. Nazywacie mnie gorylem, a to jest po prostu męstwo, męstwo.
nie, ja nie chcę brać w tym udziału i tyle. I się wypisałam z religii, nie, nie miałam bierzmowania ani nic później wspólnego zupełnie z kościołem. Mówiąc krótko, nie jestem. Nie jestem wierząca, nie wierzę w żadnego Boga. Kolejne pytanie. Ile dni w tygodniu trenujesz? A więc powiem wam, że ja ostatnio, jeśli chodzi o y, sport, to jestem w jakimś moim prime totalnie, ponieważ naprawdę bardzo, bardzo
Stary, wy się śmiejecie, nie? Ale jedyny powód, dla którego ja nie chodzę w koszuli, jest taki, że mam generalnie taki luźny styl. Ja zawsze sobie tutaj koszulę rozpinałem, nie? Taki, wiesz, taki Miami vibe, kurwa. Nigdy w Miami nie byłem, ale mam kolegę, który był, więc wiem. Zawsze rozpinałem sobie koszulę i chodziłem tak o, nie? I zawsze te włosy tak mi wystawały delikatnie, tak wiesz, taka, tak, takie futerko. I za każdym razem czułem się jak kobieta, bo podobno kobietom mężczyźni zawsze patrzą w biust. Każda dziewczyna mi się w biust patrzyła, nie? Czułem się tak y, straktowany przedmiotowo, tak seksualizowany przez nie, że zacząłem koszul- koszulki zakładać, żeby to zakryć. No.
dużo trenuję, bardzo dużo mam energii w ogóle na treningi, czego jestem niesamowicie zadowolona, bo uwielbiam taki tryb życia po prostu. Robię nawet dwie albo trzy jednostki dziennie, więc naprawdę jest to największa ilość treningów, którą w ogóle robię w moim życiu. Oczywiście wiadomo, że to nie są takie jednostki zajazdowe, tak, ale liczę w to też na przykład czy jakiś stretching, czy jakieś mobility, czy jakieś, jakieś kalisteniczne treningi, wszystko w to wliczam, czy jakieś cardio, bieganie i tak dalej, poranne, no to wszystko w to wliczam i wychodzą dwie, trzy jednostki dziennie, więc naprawdę mam bardzo, bardzo sporo tego
Mnie tylko jedna rzecz dziwi. Wiecie, co mnie dziwi? Że nikt mi jeszcze sterydów nie zarzucił. Przecież kurwa, ja uważam, że sylwet, sylwetką, którą mam, to taką sylwetkę naturalnie ciężko byłoby zbudować. A ja zbudowałem w trzy tygodnie. Ja jestem naprawdę... Ach. Porady dietetyczne niedługo będą do kupienia, do kupienia jak u Natana Marconia. pięćdziesiąt złotych. Poczekajcie, będzie opis na Instagramie.
ruchu. Cieszę się, ponieważ ostatni rok, przyznam wam, że tej energii dwa lata w sumie nawet miałam dużo mniej. Wydaje mi się, że to mocno przez problemy z tarczycą, które mam, ponieważ mam niedoczynność tarczycy, którą teraz właśnie sobie leczę i wydaje mi się, że to bardzo mi też pomogło tą energię odzyskać, także jeśli macie jakiś deficyt energii, czujecie się zmęczeni, senni i w ogóle, to badajcie się, bo być może jest na to rozwiązanie i być może naprawdę możecie żyć zupełnie innym życiem, pełnym po prostu energii, pasji do życia i tak dalej, więc badajcie się, leczcie i będzie super. Kolejne pytanie. Czy planujesz występ w Ninja Warrior? Moi drodzy, bardzo, naprawdę bardzo
Ej, dobra, ja mam takie pytanie w sumie, na chuja to Q and A oglądam? Podobno miała być odpowiedź yy, na golenie dupy, ale nic takiego tutaj nie widzę, bo ja zadałem normalne pytanie, które nie było trolem, bo, bo generalnie problem polega na tym, że w momencie, kiedy rów jest owłosiony, no to ma tą tendencję do tego, żeby się delikatnie zapocić, tak?
tak, łącz.
No i chciałem po prostu uniknąć tej sytuacji niezręcznej, yy, kiedy, kiedy właśnie dupa ubolewa i chciałem pójść do wizyt, na wizytę do jakiejś pani, kosmetyczki, nie wiem, nie kosmetyczki, nie wiem, kto to robi, do jakiejś pani, która mi to wygoli, bo ja sam to bym nie potrafił. Ja wiem, że ten mój, mój idol, yy, nie pamiętam, jak się nazywał, ale wiecie który, ten co ma Sugar Daddy, jakiś poradnik kiedyś nagrywał, że on jakoś tak się wychyla tutaj i jednorazówką sobie jedzie, ale ja tak bym nie potrafił. Mi się wydaje, że bym takiej pozycji kurwa nie przyjął. Max, właśnie, Max, Max. No.